Witamy na kanale Plotki na Gorąco 24H.
Nikt nie spodziewał się, że Wojewódzki odważy się powiedzieć coś takiego publicznie. Mówił z ironią, ale każdy doskonale zrozumiał, co miał na myśli. Niesamowity chłopak. Potrafi nie zrobić tylu rzeczy naraz. Te słowa to nie żart. To publiczna egzekucja. Kuba Wojewódzki właśnie bezlitośnie zadrwił z Daniela Martyniuka, a jego komentarz po aferze w samolocie odbił się echem w całej Polsce. Co tak rozwścieczyło króla TVN-u? I dlaczego te słowa o dziecku zabolały najbardziej? Zostańcie z nami, bo ta historia to mroczny obraz upadku, skandalu i publicznego upokorzenia. Daniel Martyniuk znów w centrum uwagi. Znów na czołówkach wszystkich portali plotkarskich. Znów jako antybohater. Syn polskiego króla disco polo, Zenona Martyniuka, tym razem znalazł się w naprawdę poważnych, międzynarodowych tarapatach. A wszystko przez kolejną, pijacką awanturę, którą wywołał na pokładzie samolotu pasażerskiego. Jego wybryk nie przeszedł bez echa. Głos w sprawie zabrał sam Kuba Wojewódzki, znany ze swojego ciętego jak brzytwa języka i bezlitosnego komentowania wpadek celebrytów. I tym razem nie zawiódł. Skomentował zachowanie Martyniuka w niezwykle dosadny, brutalnie szczery i ironiczny sposób. Ale zanim przejdziemy do jego miażdżącej puenty musimy zrozumieć, kim dzisiaj, po tych wszystkich skandalach, jest Daniel Martyniuk. Syn Zenona Martyniuka, znanego i uwielbianego przez miliony króla disco polo, od lat żyje w świetle reflektorów, choć niekoniecznie z własnej woli. Jego ojciec to absolutna ikona polskiej muzyki tanecznej, człowiek instytucja. Matka, Danuta Martyniuk, choć znacznie mniej znana publicznie, również odgrywała i wciąż odgrywa niezwykle istotną, choć często trudną, rolę w jego życiu. Daniel, będąc jedynym dzieckiem tej słynnej pary, od najmłodszych lat był naocznym świadkiem gigantycznego, medialnego sukcesu ojca. Dorastał w blasku fleszy, ale i w cieniu wielkiej sławy. Mimo tego niezwykłego, muzycznego dziedzictwa, Daniel przez lata starał się, przynajmniej w deklaracjach, wyjść z cienia słynnego rodzica, znaleźć własną drogę. Jednak jego burzliwe życie osobiste, liczne konflikty z prawem i nieustannie powtarzające się, kontrowersyjne zachowania, znacznie częściej przyciągały uwagę mediów niż jakiekolwiek jego próby zawodowe. Ta ostatnia, szokująca awantura na pokładzie samolotu, która doprowadziła do awaryjnego lądowania i interwencji policji, była tylko kolejnym, choć wyjątkowo spektakularnym, incydentem w długiej serii zdarzeń, które doszczętnie zrujnowały jego wizerunek. Relacje Daniela z rodzicami były przez lata niezwykle burzliwe, pełne publicznych konfliktów, wzajemnych oskarżeń i medialnych sporów. Choć ostatnio, jak donosiły media, rzekomo uległy pewnej poprawie. Daniel udostępniał nawet zdjęcia z dzieciństwa z rodzicami, sugerując pojednanie, próbę odbudowy więzi.
Mimo tych pozornych gestów, wciąż pozostaje postacią niezwykle kontrowersyjną, niestabilną emocjonalnie, balansującą niebezpiecznie na granicy prywatności a publicznego ekshibicjonizmu. Jego ostatni wyskok, ta afera w samolocie, wykracza jednak daleko poza granice niewinnego, chaotycznego narzekania w social mediach, do którego zdążył nas przyzwyczaić. Tym razem Danielowi Martyniukowi udało się pójść o krok dalej. Udało mu się w akcie skrajnej nieodpowiedzialności i arogancji doprowadzić do awaryjnego lądowania samolotu pasażerskiego. 21 października roku 2025 roku, podczas lotu popularnych linii Wizz Air z hiszpańskiej Malagi do Warszawy, doszło do tego dramatycznego incydentu, który zakończył się nieplanowanym lądowaniem w Nicei, na Rivierze Francuskiej. Pasażerem, który wywołał całe to gigantyczne zamieszanie, był właśnie on. Daniel Martyniuk. Co dokładnie wydarzyło się na pokładzie? Według licznych, zgodnych relacji naocznych świadków, Martyniuk zaczął głośno, agresywnie domagać się sprzedaży alkoholu tuż po starcie samolotu. Był już wtedy prawdopodobnie pod wpływem. Po kategorycznej odmowie ze strony profesjonalnej załogi, która uznała, że jest zbyt pijany, pasażer wpadł w szał. Wszczął głośną, wulgarną awanturę. Żadne prośby, żadne ostrzeżenia ze strony obsługi do niego nie docierały. Wręcz przeciwnie, tylko go nakręcały. Jego zachowanie stawało się z minuty na minutę coraz bardziej agresywne, coraz bardziej niebezpieczne. Krzyczał, wyzywał, groził. Sytuacja eskalowała do tego stopnia, że załoga, czując realne zagrożenie, postanowiła wezwać na pomoc służby porządkowe na najbliższym możliwym lotnisku. Na lotnisku w Nicei czekała już na niego francuska policja, która natychmiast po wylądowaniu wkroczyła na pokład i przejęła kontrolę nad sytuacją. I tu musimy zacytować relację jednego ze świadków, pasażerki tego feralnego lotu, która opowiedziała Faktowi o chaosie na pokładzie. Kobieta mówiła, zamieszanie zrobił. Ogólnie raczej widać było, że nie chcą mu sprzedać tego piwa, więc zaczął się awanturować. Cały czas powtarzał, że on chce piwo, że jak mu nie sprzedadzą piwa, to mamy lądować natychmiast. I tak dalej, i tak dalej. No i łaził w te i z powrotem. I chodził w tył, w przód. No i się tam awanturował cały czas koło kokpitu. Po tym skandalicznym incydencie Martyniuk został zatrzymany przez francuskie służby. Samolot, po przymusowym postoju i opóźnieniu, kontynuował podróż do Warszawy już bez kłopotliwego pasażera. Jak donoszą media, francuska policja zwolniła go z aresztu dopiero następnego dnia. Około godziny 10:30 linia lotnicza Wizz Air wydała lakoniczne oświadczenie, w którym potwierdziła jedynie, że incydent miał miejsce, jednak, co zrozumiałe, nie podała żadnych szczegółów dotyczących skandalicznego zachowania pasażera.
To zachowanie Daniela Martyniuka wywołało absolutne oburzenie wśród pozostałych pasażerów, którzy przeżyli chwilę grozy, ale także stało się natychmiast pożywką dla mediów w całej Polsce. Niektórzy eksperci już wskazują, że takie incydenty mogą prowadzić do niezwykle poważnych konsekwencji prawnych i finansowych dla sprawcy. Martyniukowi grożą bowiem konsekwencje nie tylko we Francji, gdzie doszło do zatrzymania, ale również w Polsce. I właśnie na temat tych jego ostatnich, żenujących ekscesów postanowił wypowiedzieć się człowiek, który nie ma litości dla głupoty i arogancji. Znany ze swojego ciętego języka i bezkompromisowych opinii, Kuba Wojewódzki. I nie patyczkował się. Pojechał po bandzie. To jest właśnie ten złoty, bezcenny szczegół, ta wisienka na torcie całej tej afery. Kuba Wojewódzki w swoim najnowszym felietonie w tygodniku Polityka odniósł się do ostatnich, medialnych wybryków syna Zenona Martyniuka. Zrobił to w swoim stylu, używając zabójczej ironii i sarkazmu. I tu dochodzimy do kulminacji, do tego cytatu, który jest emocjonalnym wybuchem na koniec. Wojewódzki napisał, a my cytujemy słowo w słowo. Daniel Martyniuk poinformował, że nie będzie już ze swoją żoną Faustyną, gdyż do siebie nie pasują. Oznajmił także, że znika z social mediów i nie pojawi się na chrzcinach syna. Niesamowity chłopak. Potrafi nie zrobić tylu rzeczy naraz. Ten komentarz jest absolutnie miażdżący. Wojewódzki w jednym, krótkim zdaniu obnażył całą hipokryzję i absurd zachowania Martyniuka. Z jednej strony Daniel publicznie deklaruje rozstanie z matką swojego dziecka, zapowiada zniknięcie z mediów społecznościowych, a nawet rezygnację z udziału w chrzcinach własnego syna. A z drugiej strony, chwilę później, urządza pijacką awanturę w samolocie, która staje się newsem numer 1 we wszystkich mediach. Potrafi nie zrobić tylu rzeczy naraz. To zdanie to majstersztyk ironii. Wojewódzki bezlitośnie punktuje, że Martyniuk nie potrafi dotrzymać żadnej ze swoich obietnic, nie potrafi zachować się jak dorosły, odpowiedzialny mężczyzna i ojciec. Zamiast być na chrzcinach syna, woli upić się i awanturować w samolocie. Dla Wojewódzkiego cała ta sytuacja stała się gotowym materiałem do satyry. Satyry skandalicznej, ale jednocześnie groteskowej i niezwykle smutnej. W swoim felietonie celnie punktuje ten medialny chaos wokół syna Zenka Martyniuka, który z dnia na dzień staje się bohaterem coraz bardziej absurdalnych, coraz bardziej żenujących nagłówków. Wojewódzki jak zwykle nie boi się nazwisk i z bezlitosną ironią komentuje słabości i upadek bohatera tabloidów. A jego słowa o dziecku. One wybrzmiały najmocniej, obnażając prawdziwą tragedię tej sytuacji. Co sądzicie o komentarzu Kuby Wojewódzkiego? Czy był zbyt ostry? A może trafny? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli chcecie więcej takich bezkompromisowych opinii i newsów ze świata show biznesu, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie ten film i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał oraz kliknijcie dzwoneczek. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.